Okej.
Pierdolone kurwa śmietniki.
Czy szczególnie ten filmik z waru chyba właśnie, nie? Ten, ten taki bekowy.
A, ta, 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 tam to filmik to było oni kurwa, debile.
No i wszy- wszystkie te klany są rakowe Uber, ale... No chuj.
Ten jest do bólu.
O kurwa.
Gdzie on jest?
Po lewej.
Kenobim gra, dobra. Kenobim gra ten śmieć.
Ta jeszcze Axel nie będzie się odbijać.
Kogo chcesz na początku?
Kogokolwiek.
Zamrożony?
I zajebiście. No, no się se uciekł od tego. O, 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 do dojebany jest. Kurwa. Nie, no, dobra, łatwo.
Jeden, jeden.
Na pewno, kurwa. O, B W, o, będzie uciekał.
Jak myślisz, wyjdzie?
Myślę, że jest na tyle głupim robakiem, że nie, ale my, nas to nie obchodzi, bo my zostajemy tutaj, tak? Y, e, z, o właśnie, trzeba Polaka dojebać.
Bro, no dwa v jeden. B bro. I'm not your bra.
<laughs> Kurwa, robactwo.
Oh, who is she? Tu, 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 tu. I co on myśli, że będę z nim walczył? Już lecę.
Tak? Nara.
Y, y, Boba versus Obi.
<clears throat>
Patrz, ja tak napiszę dosłownie.
Nie, <laughs> nie, kurwa, nie no. Taki pisany.
<laughs>
Ja jeszcze... Ja pierdolę, nie wkurwaj mnie.
I ty teraz uciekaj przez... Masz zadanie uciekać przez całą kurwa mapę za nim.
Tak, ale to było dobre, nie? To by dało radę, kurwa, nawet.
Ja ci go mogę ewentualnie zabrać, ja będę skakał jak debil.
Pa, pa, co Wilson robi? Ja pierdolę.
Weź uciekaj, weź, co on ci zrobi, kurwa, nie.
O! A, kurwa!
Kurwa, jest idiotą.
<laughs> Zadziałało mi jak raz. Ten dash, kurwa, w tym czasie. Majtliczka mi wyjebał, ojej. O, da...
Jak on kurwa...
Dobra, dobra, ja nic nie muszę robić sobie.
Nałek.
Patrz, patrz na niego, kurwa. Pa, ja mogę równie dobrze tylko te dasze robić, kurwa, nie?
Jakby coś było, to go zamrożę po prostu.
O! Nie, no pa, już. Łatwo.
Ale?
War, kurwa, Klanowicz potężny, ta jest.
Boba versus Obi, ok. <laughs> Co za kurwa cień?
<laughs> Dobra, balans.
Ja, no co ja mam wziąć?
Dobra, balans.
Nie wiem, kurwa, debilu debila może.
<laughs>
Ok. O, napisał ok.
No pro player, kurwa, no Klanowicz, tak, no.
Generalnie.
Well. Kurwa, po prostu te klany, nie, kurwa, w tej grze, ja pierdolę. Chociaż też to było jakiś czas i, i nie ten. Jakiś ludzie, kurwa, z tej gry podchodzi, bo nie jest modna, wiesz, no wiesz. <sighs> Jak One with Saber, skoro ty byłeś, kurwa, with Saber, ale ja
Nie, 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 weź, nic, nie, po prostu. Nie.
po prostu rozpierdol anusy, tak?
Jakby w tej grze był czat głosowy, to ja bym takich wyzywał. Yo, fucking twat.
No weź. Nic nie działa, po co?
Fucking cock. Suck my cock. <laughs>
No wskocz, wskocz, no.
Przycią, przycią, Anakin, przyciągnij mnie. Przyciągnij mnie.
Uważaj na push.
No push.
Debil.
No to no przecież słyszę. Ten skacze tutaj. Ten Anakinem.
Tak?
Jak? No, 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 no.
Hello.
Wleciał.
Uważaj na zjeba.
V dwa. Co on napisał?
Nie wiem, że chce kurwa rakietę V dwa chyba, nie?
V dwa na dwa. Nie, oni tak grają? Niemożliwe osiągnąć.
Czy oni oboje tu mi wskakują? Tak, oboje skoczyli. O, na pałę, lewy przycisk myszy. <laughs> No i dostałem dwa hity, kurwa, zjebana gra.
Dawaj, Kenobi, wskoczysz. Nie wskoczysz.
Skoczyli tu w ogóle, czy nie?
Co ty tam biegają tak pały?
Dobrze.
<laughs>
<laughs> A, jeszcze stanął w powietrzu, uważaj.
Jeszcze też rzuciłem w niego mieczem i trafiłem, o dziwo. Dobra, to są jakieś downy, weź, chodź, kurwa, kurwa, nie chcę się.
Dobra, no. No, downy, kurwa, ale ja dostanę hita przez blok dla zasady, kurwa.
O, o, o. Zajebisty, kurwa, atak, jak zwykle. Teraz spierdala.
No, kurwa, aha, skąd ty... No, aha, no tak. No ty śmieciu jebany, kurwa, pierdolony kutasie. Aha, fajne duszenie, zajebiste duszenie, kurwa. Podoba mi się to duszenie, nie? Chuj, opór, oporowo, kurwa.
Ten jakim high ground, kurwa.
Mm. Debil. No i dwa hity dostanę jednym uderzeniem, co jest kurwa z tą grą nie tak? Kurwa, nie mam słów. No tak, i on mi przez blok wypierdoli tak o. No nie mogę go uderzyć nawet, kurwa! Żyk. No w końcu coś zadziałało. Ja pierdolę.
No kurwa, co jest?
Aha, no to nieźle.
O!
Dobra, wara mam. Ten się odpalił nagle, kurwa, ten tym, ta?
Kurwa, jebane.
Ten random jebany, pierdolony.
Nie, po prostu mi postać stanęła w miejscu i nie da się ruszyć przez kurwa już tyle, tyle, tyle czasu, że on ci zabije przecież.
Aha, to co mówiłem, no dobra.
Poczekaj, ja muszę zastosować okno.
No to ta, no to ta. No mówiłem, że ta gra jest super, kurwa, tak?
Jak widać, sto F P S-ów to za mało.
Często.
Trzeba mieć dwieście chyba. Żeby się nie postać nie zasiała w miejscu.
Dawaj, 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 obi, dawaj, dawaj. Nie mogę go uderzyć, kurwa, nawet, nie?
Nienawidzę, kurwa, tego życia zajebanego. Żyk. A spierdalać, kurwa, chuje jebane.
Dobra, wypierdalaj. Ja pierdolę, jaki to jest... I kurwa, połowa rzeczy nie zadziała. I to, co nie powinno teraz zadziałać, zadziałało, nie? Dostał, kurwa, przez blok tym rzutem mieczem, kurwa.
To już Łukaszem się wczoraj lepiej grało niż kurwa tym molem, kurwa, jebanym.
Od przodu go zajebał. No bo mol jest zjebany, kurwa. Jeszcze się baguje jak to jebane gówno.
Przynajmniej mi się nie blokowała postać, kurwa, na dwie sekundy, że on mi może zabić po prostu.
No.
Klikasz, kurwa, nie działa, kurwa, nie wiem, opóźnienie reakcji, kurwa, ten komputer ma jakieś, przecież, kurwa, nawet nie jest użyty w połowie na, to przy tej grze. czterdzieści cztery procent C P U, pamięci jest użyte RAMu dwadzieścia pięć procent, czyli tam, nie wiem, dziesięć gigabajtów może. G P U no na sto procent, no to G P U, no to normalne. Fuck you. Fuck you.
Jeden na jeden, jeden na jeden, jeden na jeden.
Dobra, spierdalamy, teraz w chuj, teraz w chuj. Dla zasady. To jest kim? Tego wara trzeba być chyba łatwiejszy.
Anakinem.
No fajne zdolności, nie? Kurwa, pewnie. O, nie mogę się ruszyć, no tak! C H P mi wyjeb może, ty kurwa cheaterska. No, co to miało być?
Kurwa, jebany śmieciu.
Monkey check. No odpali mi coś? Żyk.
No kurwa, mogę się ruszyć do chuja.
Może. Nie możesz, nie możesz. Taki odpalony nagle jest, kurwa, no ta, ta. Nie do trafienia, uważaj na plecy.
No przez blok, kurwa, nic się nie dzieje mu oczywiście.
O, lol, łatwo.
Brawo.
Uuu, Polaczek, Polaczek, uuu.
A ja nic. On się blokuje, on się blokuje w każdą stronę świata.
Pewnie, że tak. Oni, pamiętaj, to nie są ci też, kurwa, nie, nie.
No jebany cheaterski, kurwa, rush. Dawaj, kurwa, Kenobi, dawaj. To jest ten moment, kurwa, w którym, kurwa, zdychasz jak pies.
No i czemu, kurwa, uderzyło to go, ale nie, gra ci stwierdzi, że nie, on nie dostał, kurwa, tego gówna. No ja pierdolę po prostu.
Nic, nic, po prostu nic nie działa.
Nie ma staminy w ogóle teraz, dawaj na pałę już nawet.
Nie, już ma, prawie całą oczywiście.
No, aha, jak on to robi, że on se idzie do tyłu, uderzam go od przodu i nic. Gra ci twierdzi, że nie, on nie dostaje w ogóle obrażeń, kurwa.
Weź go wywal.
Polaczek już wyszedł w ogóle, czy o, dziwo, nie.
Pierdalaj, cioto jebana.
O właśnie, pisz S teraz.
Cioty. Cioty.
<clears throat> Dla zasady.
Jebane. I am strongest. Dzięki, kurwa. W sumie to ty akurat w tym meczu, ale chuj.
Ech, well.
Ech.
<laughs> Łatwo.